Baldur's Gate trzy w końcu opuściło wczesny dostęp. W końcu, po dwudziestu latach, ponad dwudziestu latach od premiery poprzedniej części, fani otrzymali pełnoprawny sequel. Oczywiście, mimo ogromu pozytywnych ocen, znajdują się też krytycy. Moją uwagę najbardziej przykuli jednak nie ci, którzy mają coś konstruktywnego do powiedzenia, ale te osoby zarzucające grze za mało Baldura w Baldurze. I za chwilę przedstawię wam garść informacji, po której podziękujecie Larian Studios za to, że Baldur's Gate trzy wygląda w tej chwili jak wygląda. Są to informacje prosto od źródła Tima Caine'a, legendy branży, współtwórcy tytułów takich jak Fallout, Arcanum, Vampire the Masquerade Bloodlines, Pillars of Eternity i w ostatnich latach The Outer Worlds. Postanowił on podzielić się informacjami z pewnego dokumentu powstałego za istnienia studia Troika Games około czerwca dwa tysiące trzeciego roku. Jest to pomysł Trojki na Baldur's Gate trzy. I zaraz zrozumiecie, czym jest za mało Baldura w Baldurze. Oto założenia, jakie przedstawiła Trojka. Baldur's Gate trzy ma być grą z widokiem z pierwszej osoby. Perspektywa miała się zmieniać na trzecią osobę podczas walki wręcz. Coś na wzór w serii Star Wars Jedi Outcast, Jedi Knight. Zakładam więc, że wszystkie postacie walczące na odległość pozostawałyby w perspektywie pierwszej osoby. Baldur's Gate trzy miało porzucić ideę drużyny, przynajmniej częściowo. W grze wciąż mieli pojawiać się N P C, którzy podróżowaliby z nami, ale nie mieliby dużego, tak dużego wpływu na rozgrywkę, ani nie byliby też tak liczni jak w poprzednich odsłonach. Tutaj zakładałbym coś na wzór towarzyszy w Fallout trzy albo New Vegas. Otrzymalibyśmy multiplayer zarówno w koopie, jak i rywalizację. Na początku wyobrażałem sobie coś na wzór tego, co oferuje nam From Software w swoich Dark Souls, Elden Ring. Szczególnie jeżeli chodzi o rywalizację, jednak późniejsze rozwinięcie Tima Caine'a wskazuje na rywalizację w postaci wyścigu, kto skończy zadanie pierwszy. Nie jestem jednak fanem tej idei, zresztą nie jestem fanem idei większości tego, co tu przedstawiono, ale dobrze, słuchajmy dalej. Przed nami jeszcze wiele, wiele smaczków. Wiele zasad Dungeons and Dragons miało zostać przerobionych. W dwa tysiące trzecim roku było to bodajże Dungeons and Dragons trzy albo trzy i pół już od czerwca dwa tysiące trzeciego, więc mogło być już trzy i pół. Gra nie miała być przeniesieniem jeden do jednego systemu na grę komputerową, to Trojce udało się już poniekąd w przypadku Świątyni Pierwotnego Zła. Tym razem celowali w adaptację, która ułatwiłaby stworzenie takiego potworka, o którym mówimy. Atrybuty nie były wybierane przez gracza ani losowane, ale z góry ustalone przez klasę i rasę postaci. Co któryś poziom atrybuty się zwiększały, ale też na z góry ustaloną wartość bez wpływu gracza.
Intelekt i roztropność, czy w oryginale Intelligence i Wisdom, miały zupełnie wylecieć z gry. Zapoznani z Dungeons and Dragons, czy nawet z innymi grami na systemie, wliczając to wcześniej wspomnianą już Świątynię Pierwotnego Zła tego samego studia, wiedzą, jak wielki wpływ miałoby to na rozgrywkę. Zamiast tego pojawić się miał nowy atrybut, zmęczenie lub fatigue, i miał być miszmaszem many i kondycji. Co mam na myśli poprzez miszmasz? Miały z niego korzystać zarówno zaklęcia, jak i umiejętności walki wręcz. Dlatego na przykład multiklasowa postać maga i wojownika używałaby fatigue zarówno do rzucania fireballi i kręcenia mieczem w jakikolwiek sposób specjalny pozwalała na tą umiejętność. W związku z tym oczywiście pozostaje też porzucona mechanika zapamiętywania zaklęć. Zmodyfikowane zostałyby również wyczyny, feats, oraz umiejętności, skills. W uproszczeniu miały być po prostu umiejętnościami pasywnymi w przypadku wyczynów i aktywnymi w przypadku umiejętności. Wśród reszty informacji, które otrzymaliśmy, są brak wyboru charakteru. Każdy zaczyna jako neutralna postać i poczynania postaci zmieniają charakter. W czasach D and D trzy ogromna zmiana, w obecnych czasach już mniej zauważalna. Multiklasowość i klasy prestiżowe były w planach. Doświadczenie miało być zdobywane na trzy sposoby. W walce, za rozwiązywanie zadań, standard, oraz za używanie, udane używanie umiejętności. Gra miała udostępnić również w dzień premiery narzędzia deweloperskie, które miały ułatwić tworzenie modów. Jak widzicie, uniknęliśmy niezłego bajzlu. Chociaż z drugiej strony osobiście chętnie bym zobaczył tego potworka w działaniu. W końcu lubię, gdy sequele gier podejmują drastyczne i ciekawe rozwiązania. Ciekawym też jest, że pomysł taki wyszedł od kogoś takiego jak Tim Cain. Nijak mi to założenie nie brzmi jak coś, co miało w ogóle się udać, ale nie ukrywajmy. W sumie nigdy nie słyszałem, jak brzmiało założenie początkowe pierwszego Fallouta albo Bloodlines. Jak wiemy, tworzenie gier to bardzo długi proces. Wiele rzeczy w trakcie drastycznie się zmienia, część pomysłów zupełnie przepada, część jest rozwijanych lub upraszczanych. No i w tym przypadku gra w ogóle nie powstała. Być może jednak dane nam będzie zagrać w Baldur's Gate trzy od Troiki. W końcu Obsidian Entertainment, studio, w którym pracuje Tim Cain oraz również drugi współzałożyciel Troiki, Leonard Boyarsky, pracują nad Avowed. Avowed ma być przeniesieniem w perspektywę pierwszej osoby świata znanego nam z Pillars of Eternity. Chociaż nie da się ukryć, Avowed po pierwszych trailerach wygląda dużo lepiej niż to założenie Baldur's Gate trzy brzmi tak surowo na papierze. Jak wyjdzie, czas pokaże.